Dzień dobry, spotykamy się dzisiaj na wydarzeniu Gwiazdy na Offroad dwa tysiące dwadzieścia cztery. Rozmawiamy dzisiaj z uczestniczką.
Cześć, z tej strony Klara Williams. Ym, jestem aktorką.
Rozumiem, że zaraz będzie start, także mamy ma- bardzo mało czasu.
Tak. Jezu, no naprawdę ekscytujące. Pierwszy raz będę prowadzić takie auto. To jest y, ponoć świetne auto, które wygrywa również y, w zawodach, więc y, mam nadzieję, że przyniesie mi szczęście.
I tego Ci życzymy.
Dzięki.
Natomiast ogólnie lubisz taką właśnie adrenalinę, to co się dzieje. Będzie to Twój pierwszy raz, jeśli chodzi o offroad?
Ja nie, y, tak, to będzie mój pierwszy raz. Nie wiem, czy lubię taką adrenalinę. Jestem na razie podekscytowana, no i zobaczymy. No, mam nadzieję, że przeżyję y, i życzcie mi powodzenia.
Oczywiście, życzymy Ci powodzenia.
Dzięki.
Mam nadzieję, że Cię złapię później, żebyś mogła opowiedzieć o tej swojej właśnie adrenalinie, to co przeżyłaś.
Tak. Że zdrowo. Dzięki. Dzięki, dzięki.
Natomiast tak pokrótce, e, czy uważasz, że jesteś w ogóle dobrym kierowcą?
Ja jestem świeżym kierowcą, czego może mój instruktor nie powinien słyszeć, ale jestem świeżym kierowcą, ale bardzo lubię prowadzić i dobrze się czuję za kierownicą, więc no, mam nadzieję, że to jakoś pomoże tej sytuacji.
A jakiego typu auta preferujesz?
Ja super się nie znam na autach, więc ym, ciężko powiedzieć, ale jeepy i, i tego typu auta robią na mnie wrażenie, więc y, super, ekstra, że mogę w tym wziąć udział i pojeździć taką furką, więc mam nadzieję, że po y, rozkocham po prostu to w sobie i ty, ten, ten sport we mnie i super, i będziemy po prostu jeździć.
Dokładnie, być może się przekonasz.
Tak.
A jeśli chodzi o plany dalsze aktorskie twoje?
Y, Na razie ruszyliśmy z planem w serialu w T V P, więc na razie, na razie to, a, a w drugiej połowie roku będzie premiera filmu, w którym zagrałam główną rolę z Tomkiem Schuchardtem, więc zapraszam wszystkich do kin.
A dokładnie które seriale i jaki film?
Chyba jeszcze nie do końca mogę mówić, jeżeli chodzi o serial. Jest to w jakimś sensie nowa odsłona starszej produkcji, a, ale, ale teraz na antenach leci Korona Królów Jagiellonowie i, i w jakimś sensie jest to jakoś tam powiązane. A jeżeli chodzi o film, to, to, to wyjdzie chyba pod koniec września. Tytuł Dla waszego dobra.
Okej. A prywatnie co lubisz robić? Jak już znajdzie się ta wolna chwila?
Prywatnie uwielbiam sport, uwielbiam naturę, spotykać się z przyjaciółmi, rodziną, y, oglądać filmy, mm, czytać książki i w ogóle lubię życie, więc lubię przygody, więc to jest idealny, idealny mm, moment y, dla mnie.
Idealne miejsce dla ciebie.
Idealne miejsce i w szczytnym celu, więc y, to dodatkowo wspaniale.
Dokładnie. Także ja dziękuję za wywiad i życzymy powodzenia.
Dziękuję Ci, jesteś super miła. Dzięki.